Dzień dobry Państwu, studio Telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy. Dzisiejszy program prowadzą dla Państwa Magdalena Suchodolska i Borys Specjalski.
I Borys Specjalski. A jest z nami nasz pierwszy dzisiejszy gość, którym jest Agnieszka Biernat, właściciel firmy Sativa Ogrody, architekt krajobrazu. Witamy bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
A porozmawiamy dzisiaj o architekturze krajobrazu właśnie, o, o skwerach miejskich, o tym jak, jak to wygląda, ile pieniędzy idzie na utrzymanie całej zieleni w mieście. Ostatnio pojawiły się informacje, publikacje na temat tego, jak wiele pieniędzy, jak dużo pieniędzy będzie przeznaczonych w przyszłym roku na utrzymanie zieleni. Będzie to około dwadzieścia jeden milionów złotych. Twoim zdaniem to jest dużo czy mało?
Czyli moim zdaniem to jest i dużo, i mało, no bo wiadomo, mogliby przeznaczyć mniej tych pieniążków, jednak jest to dwadzieścia jeden milionów złotych, tak, więc jest to duża kwota. Aczkolwiek no, mamy dużo terenów miejskich zieleni, no, które trzeba dbać, które trzeba pielęgnować i no, zawsze na coś nie wystarczy, no ale dobrze, że chociaż taką sumę potrafią na to przeznaczyć, no bo kiedyś to jednak zdecydowanie mniej przeznaczano na parki czy tereny zieleni w mieście.
Dużo miejsc zielonych, bo tak jak Pani powiedziała nam jeszcze przed wywiadem, Szczecin jest jednym z miast w Polsce, które ma największych, najwięcej tych obszarów. Czy Pani zdaniem ta zieleń jest w wystarczający sposób eksploatowana, wykorzystywana?
Czyli z, z racji tego, że jest jej bardzo dużo, to my tu mówimy o ogromnym parku Kasprowicza, o Lasku Arkońskim, tak, który należy do lasów komunalnych i są to ogromne tereny zieleni, no ona jest w jakiś sposób eksploatowana, jednak no tego wciąż jest mało, tak? No cały czas powstają jakieś nowe polany, ścieżki, zagospodarowywane są coraz nowe części parków, no ale no zawsze jest to trochę mało, tak? Dobrze, że się cokolwiek dzieje i ci mieszkańcy mają gdzie wypoczywać, jednak no, no zawsze jak gdzieś idziemy, każdy coś zauważy, że jednak jest gdzieś nieładnie do końca, no niestety różnie to bywa.
No i właśnie, od jakiegoś czasu systematycznie są remontowane skwery miejskie. Mamy pięknie wyremontowany skwer przy Placu Kościuszki, to jest skwer imienia Janiny Szczerskiej. Jest również świeżo wyremontowany skwer przy, na Niebuszewie, zdaje się, przy, przy, dokładnie przy rondzie Sybiraków.
Przy rondzie Sybiraków.
Są również plany na nowe parki miejskie. Czy twoim zdaniem to są poprawnie wyremontowane skwery? Czy tutaj można by się było do czegoś przyczepić, czy...
No wiadomo, jako projektant, no to każdy ma swoją wizję, tak? Po prostu może mi się projekt nie podobać, aczkolwiek uważam, że bardzo ładnie to tam wygląda, ponieważ na, zwłaszcza na Niebuszewie, no ten skwer, który tam był, był w bardzo fatalnym stanie, a teraz nawet można latem zaobserwować, że ludzie czekający na autobus czy tramwaj mogą sobie usiąść na ławeczce w miłym otoczeniu i normalnie poczekać po prostu, tak, a nie bać się, że gdzieś coś zaraz się dziwnego stanie, bo tam ciemno, nie ma oświetlenia, a teraz jest to zdecydowanie lepiej, tak samo jak ten skwer przy Placu Kościuszki, tam przy Wydziale Politechniki. Też on został niedawno zrobiony i od razu lepiej, jak gdyby cały Plac Kościuszki wygląda, tak? Bo jest tam piękna fontanna, jedna z bardziej nowoczesnych w Szczecinie.
No i przede wszystkim zmienia się wizerunek miasta trochę, tak? To nie są jakieś zapomniane skwery zrobione w latach osiemdziesiątych, tylko już bardziej nowoczesne miejsca wypoczynku dla mieszkańców.
Jeżeli już jesteśmy przy skwerze imienia Janiny, Janiny Szczerskiej, e, można było zaobserwować e, przez pewien czas po, po oddaniu tego skweru do użytku, e, że ludzie wydeptują ścieżki, których e, chyba projektanci nie przewidzieli. E, To był jakiś błąd projektowy, czy, czy po prostu ludzie są niepokorni i stwierdzają, że nie będą chodzili tam, e, gdzie im kazano?
Wiadomo, można zgonić na użytkowników, że są niepokorni i chodzą tam, gdzie, gdzie nie powinni, aczkolwiek każdy dobry projektant doskonale wie, że zanim zajmie się terenem zieleni miejskiej, tak, to w tym przypadku skwerem, musi tam po prostu pojechać i zobaczyć, gdzie już są te wydeptane ścieżki przez mieszkańców, tak, ponieważ wiadomo, projektant ma swoją wizję, a ludziom po prostu jest wygodniej pójść na skróty i właśnie dlatego trzeba dobrze zapoznać się z tym terenem przed projektem, żeby ścieżki robić właśnie w tych miejscach, gdzie ludzie chodzą, bo to nie o to chodzi, żeby kazać ludziom chodzić naokoło, tak, bo oni i tak będą szli prostszą drogą. Więc to są po prostu błędy projektowe.
Pani, Pani powiedziała, że te miejsca, te skwery, które są teraz modernizowane, Pani zdaniem modernizowane są w sposób dobry, prawidłowy, ciekawy i nowoczesny. Ja chciałabym zapytać o to, co składa się na tą nowoczesność, jakie są teraz trendy, w jaki sposób powinniśmy modnie, ale też prawidłowo, tak żebyśmy mogli korzystnie, korzystnie korzystać z takiego skweru, żeby on był funkcjonalny.
Wiadomo, tak, przede wszystkim trzeba zachować te wszystkie elementy funkcjonalności, żeby ta komunikacja była sprawna, a nie taka bardziej spacerowa, no bo skwery to jednak nie są parki, tylko miejsca bardziej takie chwilowego wypoczynku. E, dlatego też... E, mm,
E,
Nowoczesny skwer dzisiaj to...
Tak, właśnie, dobrze. Wiadomo, no, w, nowoczesno- w tych nowoczesnych projektach góruje minimalizm, tak, czyli proste formy, czyste formy. Nie zawsze da się to wkomponować w stary skwer, który już ma tam jakiś swój układ zrobiony, ale no wiadomo, przede wszystkim funkcjonalność, potem jakieś te nowoczesne formy i no będzie się przynajmniej miasto zmieniało.
A czy w, twoim zdaniem na skwerach powinno znaleźć się jakieś miejsce na nowoczesną sztukę? E, Czy to powinny być po prostu miejsca, przez które przechodzimy i oddychamy zielenią?
Jeżeli jest mniej... Nie, też, aczkolwiek jeżeli jest miejsce, żeby właśnie wykorzystać to na jakąś nowoczesną sztukę czy coś takiego, tak, to jak najbardziej, żeby też mieszkańcy zapoznawali się. Oczywiście mi tu chodzi, wiadomo, o lokalnych artystów, gdyż ja też jako, jako broniłam pracy magisterskiej, to moim tematem był park dla artystów Szczecina po prostu, gdzie właśnie były i miejsca wystawiennicze i miejsca na rzeźby. Jest to ciekawy temat z racji tego, że no niedawno powstała nam Akademia Sztuki, tak, więc warto by było promować szczecińskich artystów.
E, Wspomniałaś wcześniej o tym, że teraz modny jest minimalizm. E, Wydaje się, że niedługo w Szczecinie będziemy mieli takie minimalistyczne miejsce, jednak e, teraz bardzo dużo protestów było przed e, rozpoczęciem budowy. Centrum Dialogu Przełomy to jest muzeum, które powstanie e, przy Placu Hołdu Pruskiego. E, Czy twoim zdaniem to jest e, dobre, dobre miejsce na coś takiego? Czy tam nie będzie za mało zieleni już w tym momencie?
Czy i tak, i nie. Generalnie rzecz biorąc, to zależy chyba od po prostu to, to, co się komu podoba. No miejsce jest dosyć ograniczone z zieleni, no aczkolwiek dalej mamy Park Żeromskiego, więc no jeżeli komuś się zieleni będzie bardzo potrzeba, to zawsze może się z tego Centrum Przełomów przejść i pooddychać, tak? A z racji gdyby charakteru tego miejsca, to ten projekt wymagał tego, żeby to był taki surowy, zimny projekt, żeby po prostu jak użytkownik tam przychodzi, żeby czuł, czuł to miejsce i czuł te wydarzenia, o których opowiada to Centrum Przełomów, a no nie będzie aż tam tak mało zieleni, gdyż wiadomo, filharmonia, która będzie zaraz obok, jest bardzo gęsto obsadzona drzewami, no i obok też mamy parki, tak, więc no niestety jest to bolesne, jak trzeba usunąć jakieś drzewa, no ale inaczej my nie zmienimy naszego miasta.
E, Pojawiają się natomiast też głosy na temat tego muzeum, że będzie to idealne miejsce dla wszelkiego rodzaju rolkarzy, deskorolkarzy, skate'owców, tak to się mówi teraz. E, Czy to jest na plus, czy na minus? To jest dobrze, że to będzie miejsce użytkowane prze, w, w sposób właściwie, który nie był e, przeznaczony i no, dla którego nie był projektowany.
Wiadomo, dobry projektant będzie miał to na uwadze, że jeżeli stworzy taką formę w przestrzeni, no to niestety deskorolkarze będą tam użytkować i to dość intensywnie, więc projektując to powinien użyć troszeczkę lepszych materiałów, a niestety no nie możemy by-, winić tutaj, no jakby powiedzieć, młodych sportowców, tak, bo oni po prostu nie mają w tym mieście gdzie, gdzie jeździć na tych deskorolkach i rolkach, tak.
Czyli myśleć zawsze trzeba o tym, że użytkownicy tych e, terenów, które będziemy remontować, potem mogą z nimi zrobić cokolwiek tak naprawdę.
Dokładnie, trzeba o tym myśleć, trzeba planować tak, że, że niestety no jak się robi w centrum miasta jakiś projekt, tak, no to trzeba użyć bardziej trwałych materiałów, no bo wiadomo, w weekend przyjdzie banda mocnych chłopów i po prostu coś poniszczy, tak, więc no trzeba, trzeba umieć przewidzieć, co się będzie działo z tym terenem już po tym, jak on powstanie, tak, no bo ładny projekt to nie jest problem zrobić, ale co będzie potem, wiadomo.
A czy są twoim zdaniem jeszcze w, u nas w mieście jakieś e, tereny w, w centrum miasta ważne ze względu na wizerunek tego miasta, które są zupełnie zaniedbane, e, które ty byś e, widziała zupełnie inaczej?
Tak, przede wszystkim chodzi tutaj o ten duży plac przy bramie portowej, tak, no bo tam jest po prostu wielki plac, parę ławek i no nic tam się nie dzieje. Brama portowa nie jest wyeksponowana i taki jest to teren troszeczkę zapomniany, tak, można by tam stworzyć nawet mały deptak, ja nie mówię, że to muszą być jakieś od razu tam budynki stawiane, ale mały deptak z sezonowymi kawiarniami, gdzie ludzie czekający na przystanki, a jest to duży węzeł komunikacyjny, tam się znajduje, będą mogli po prostu sobie wypoczywać. No i wiadomo, przede wszystkim ludzie wjeżdżający do Szczecina przez ulicę Wyszyńskiego, no to pierwsze co to trafiają na taki właśnie pusty placek po prostu.
Takie nie wiadomo co.
Takie nie wiadomo co.
A czy są może jakieś takie e, miejsca albo e, trendy modernizacji Szczecina, e, które Pani zdaniem są błędne? To znaczy rozmawiałyśmy tutaj e, jeszcze przed wejściem na wizję o tych e, m, dwa na dwa e, trawniczkach, tak naprawdę, które nic nie wnoszą.
Tak. Tak. Tak, właśnie to jest duży problem, ponieważ no wiadomo, chcemy mieć tej zieleni jak najwięcej, ale w centrum miasta czasem się trzeba zastanowić, czy nie lepiej będzie zrobić po prostu chodnik, gdzie w razie potrzeby ktoś będzie mógł zaparkować, czy po prostu będzie się normalnie chodzić, czy tak jak u nas jest trend, no robimy mały, skw- no to nawet nie jest skwerek, to jest po prostu placek dwa na dwa, gdzie jak się go zrobiono, wysiano raz trawę, no i już jest zostawiony odłogiem i no z reguły jest to po prostu kuweta dla psów.
I to nie wygląda ładnie.
Natomiast jak wygląda kwestia parków miejskich? Czy te parki są zadbane, czy jednak należałoby tam jeszcze dużo pracy włożyć? Ja mówię tutaj o Parku Żeromskiego, Parku Kasprowicza.
Przede wszystkim no, największym problemem szczecińskich parków jest brak dobrego oświetlenia, tak? No, możemy korzystać z tych parków po południu, wiadomo, latem do wieczora, no ale jednak już wieczorem to jest trochę strach iść przez taką ciemną alejkę, zwłaszcza samej osobie, tak? Więc przede wszystkim oświetlenie. Wiadomo, no mamy dużo tych terenów zieleni, więc wymiana tych wszystkich urządzeń, tej małej architektury, no to też potrwa, no trzeba to robić sukcesywnie, ale no wiadomo, na wszystko blokują fundusze niestety.
A czy jest w Szczecinie miejsce na takie zaprojektowane ogrody w, w stylu angielskim? Na przykład będąc we Wrocławiu w, w ogrodzie botanicznym, muszę powiedzieć, że byłem szczerze zachwycony tym, jak te ogrody tam wyglądają, jak każdy najdrobniejszy element zieleni jest zadbany, poprzycinany. Czy tutaj w Szczecinie jest miejsce na coś takiego w ogóle?
Jest miejsce, my generalnie rzecz biorąc w Szczecinie był ogród botaniczny, tak, to tam przy Syrenich Stawach i właśnie tam teraz powstaje taki cały park, również z elementami ogrodu botanicznego. Jest to też, jest to w formie odtworzenia, to robi nasza szczecińska architekt krajobrazu pani Anna Hasnogal. Jest to bardzo ciekawy projekt. To samo też mamy park dendrologiczny, jest to park imienia Kownasa przy ulicy Niemierzyńskiej. No wiadomo, może brakuje tam tych wszystkich informacji o zieleni, no ale sukcesywnie zaczynają to po prostu zmieniać, no bo żeby ludzie szanowali tereny zieleni, to muszą mieć większą świadomość przede wszystkim tego, gdzie są i, i co ich otacza i jakie to jest warte, cenne i ciekawe.
Czyli najważniejszym problemem do rozwiązania w tej chwili jest to, że nawet nowo oddany park, nowo oddany skwer jest niszczony przez mieszkańców.
Może być niszczony, tak? No niestety to jest ta, taka dziwna mentalność polska, tak, że to, co nie jest moje, tylko wspólne, no to mnie to nie interesuje, ja to mogę zniszczyć, tak? No niestety, no ludzie się starają, robią te piękne tereny zieleni, no ale przyjdzie kilku, kilka osobników i je po prostu zniszczy. Na to nie mamy wpływu, tak? No może kiedyś ta mentalność się zmieni, musimy nad tym wszyscy usilnie pracować.
I na zakończenie, ponieważ to już jest, są ostatnie minuty naszej rozmowy, co sądzisz o fontannach? Miasto ma teraz taki projekt remontowania jednej fontanny rocznie, jednego basenu przeciwpożarowego, przerabianie na fontanny. Uważasz, że to jest dobry kierunek?
To jest fantastyczna koncepcja, ponieważ wiadomo, no wszędzie były te śmieszne takie baseny z tymi kaczkami, które się tam w nich kąpały, tak?
No miłośnicy kaczek narzekają.
A teraz... Ach, ci miłośnicy kaczek i drzew, no to oni wszystko blokują generalnie rzecz biorąc, nie można tak na to patrzeć, tak? Ponieważ lepiej jak przed pięknym kościołem jest nowoczesna, ładna fontanna, gdzie na przykład państwo młodzi mogą sobie zrobić zdjęcie, niż ogrodzony potem basen pożarowy, tak? Więc no mówię, no jeżeli chcemy, żeby Szczecin był nowoczesnym miastem europejskim, musimy niestety zacząć dużo rzeczy zmieniać i czasami nie patrzeć, co jest, tylko po prostu robić, żeby lepiej tutaj wszystko wyglądało.
A więc tego sobie życzmy. Myślę, że ja też bym chętnie spędził czas w zadbanym parku, dużo bardziej niż w zaniedbanym. Dziękujemy bardzo serdecznie za wizytę w naszym studiu.
Zdecydowanie. Dziękuję bardzo.
Naszym gościem była Agnieszka Biernat, właściciel firmy Sativa Ogrody, architekt krajobrazu, a już teraz?
A teraz, szanowni Państwo, piętnaście po pełnej godzinie, w związku z czym serwis informacyjny, ale już po przerwie wracamy do Państwa, wracamy do studia, do Galaktyki Pomerania. Bądźcie Państwo z nami.